Oczywiście cieszymy się, że to, na co Rzeszów czekał, czyli walka o medale, będzie w Rzeszowie. Myślę, że nie popadamy w hura optymizm i euforię. Wiemy, że to nie jest koniec sezonu i nie koniec naszych marzeń, także chwilę sobie odetchniemy po tym świątecznym graniu, po playoffach, po pierwszej rundzie i zaraz wracamy do treningów, szykujemy się na półfinał. Oczywiście, nie bez przyczyny ten zespół zakwalifikował się do playoffów. Mają bardzo duży potencjał w wielu elementach, nie tylko na zagrywce, to pokazywali świetnie. Kamil Kwasowski prezentował się naprawdę w wielu, wielu elementach. Taki w poprzednim sezonie szczególnie niedoceniany zawodnik, gdzie Nysa była na innym biegunie tabeli. Także myślę, że duża przyszłość przed tym klubem. Ja się cieszę z tego, co my zagraliśmy dzisiaj, bo tak jak mówisz, nie było łatwo. Najważniejsze w playoffach jest zwycięstwo, przytrzymanie trudnych momentów i to nam się udało wykonać. Zawsze jestem podekscytowany playoffami. Myślę, że w każdym z nas krew płynie szybciej w tym momencie. Zawsze marzy nam się, że jeżeli już jesteś w playoffach, to grać o medale i do tego rzeczywiście dojdzie. Myślę, że no Zaksie brakuje ten jeden kroczek do awansu do półfinału. Czy go wykonają, okaże się za chwilę. A jeśli wykonają, obstawiam, że Podpromie zapłonie i nasi kibice bardzo nam pomogą.
Czy na pewno zaczęli grać bardzo dobrze i wydaje mi się, że zagrali lepiej niż te mecze w Rzeszowie. Oczywiście zasłużenie wygrali tą rywalizację i gratulacje dla drużyny z Rzeszowa. No dzisiaj po pierwszym secie tak naprawdę trochę nam odskoczyli i resztę wyglądało pod dyktando drużyny z Rzeszowa, także no fajnie, że rozpoczęliśmy wygrywając tego pierwszego seta, ale troszeczkę nie poszliśmy za ciosem. Zgadza się, no miasto na pewno zasługuje i kibice też pokazali w tym sezonie, że wypełnili tą halę i na tych meczach byli niesamowici. Także no wiadomo, na pewno dla nas to jest sukces, play-offy no przed sezonem. Jakby ktoś nam powiedział, że będziemy grać w play-offach, to na pewno tak nie do końca byśmy w to, powiedzmy, nie, może nie, że wierzyli, ale gralibyśmy w ciemno oczywiście.
No dokładnie, zrobiliśmy ten mały kroczek w stronę, tak jak powiedziałeś, naszych marzeń. No i mam nadzieję, że uda nam się zrobić kolejny. Wiadomo, że to jest dopiero półfinał i jeszcze to nie gwarantuje nam żadnego krążka, ale myślę, że głęboko wierzymy, że jesteśmy w stanie o ten krążek powalczyć. Dokładnie, myślę, że ten mecz miał taki przebieg, jakiego się spodziewaliśmy, gdzieś tam jak rozmawialiśmy między sobą, że po prostu Nysa też potrafi grać w siatkówkę i tak było. W pierwszym secie El Graoui chyba odpalił zagrywką w końcówce i mieliśmy jakieś tam swoje problemy. No na szczęście w kolejnych setach to my byliśmy tą stroną, która dominowała na zagrywce, tak mi się wydaje przynajmniej i po prostu dowieźliśmy to zwycięstwo i cieszymy się z awansu.
No rzeczywiście, na tle tych statystyk rzeczywiście fajnie to wygląda, że jesteśmy gdzieś tam dalej, niż byliśmy czy rok temu, czy gdzieś tam Resovia była w tych wcześniejszych sezonach. Natomiast musimy pamiętać, że cały czas jeszcze mamy do ugrania dużo więcej, że półfinał to nie jest też jakby spełnienie naszych marzeń.